Wow! 100 lat mnie tu nie było. Słuchajcie, dzień dobry. Nie wiem, czy ktokolwiek tutaj się pojawi, bo tak naprawdę to jest niezapowiedziany ten live. Ale na pewno go zapiszę. To jest naprawdę... Kurczę, mam tremę. <laughs> Dziwna sprawa, dziwna sprawa. Słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć, no to przede wszystkim dzień dobry, witam Was cieplutko i serdecznie. Na tą chwilę mój laptop zdechł dosłownie, padł jak kawka i na pewno da się go naprawić, bo on po prostu nie chce się włączyć, załączyć. Ale nie na tym rzecz polega. Pisaliście mi również, że jak to się nazywa, że laptopy są tanie. Tak, ja wiem, ale ja potrzebuję taki laptop, który pomieści wszystkie te filmiki, materiały i tak dalej, czyli troszeczkę lepszego, że tak powiem, laptopika, a nie pierwszy lepszy, bo pierwszy lepszy to można naprawdę za dwie stówki dorwać. To jest akurat prawda. No dobra, co by tutaj Wam powiedzieć, to postanowiłam, że filmiki będą w spokoju, będą <laughs> nadawane na żywo, będę zapisywała te filmiki i tak będzie przez wakacje, czyli jak będziemy gdzieś jechać w góry, będę transmitowała na żywo. Jeżeli będziemy jechać gdzieś tam nad morze, będę nagrywała na żywo. Wiecie, tego dnia, co zawsze się miały pojawiać filmiki, filmiki pojawiać się nadal będą, więc myślę, że to będzie fajna forma, fajna alternatywa zastępcza filmików. Tak mi się wydaje. No, na tą chwilę <laughs> nawet nie wiem, czy ktoś mnie widzi, bo ja jestem ślepa. No, trochę inaczej jest tutaj niż na Instagramie. Do Instagrama byłam przyzwyczajona, żeby nadawać na żywo. Dla mnie to żaden problem wcisnąć guzik i nagrywać i pokazywać. Czy tutaj... Tu. Dobra, nie wiem. Widocznie tak ma być. Czy mnie dobrze widać, czy mnie słychać, czy się nie tnie klatka, czy nie ma pikseli. Nie wiem, nie wiem. Napiszcie coś, cokolwiek, bo widzę, że jest parę osób, bo tam mi się u góry pokazuje, to tak nie bardzo na tym moim obrazie akurat jest na biało, więc nie wiem, napiszcie coś. Ożywmy ten kanał. O, dostałam nawet kciuka w górę. Dziękuję, dziękuję. Jestem wdzięczna. O, następne, kurczę. Dobra, słuchajcie, zakupione u babci. O, cześć Kasia, widać i słychać nieźle. Hejka, hej, hej, cześć Kasia. Cześć Kasia? Hej, hej, super, super, cieszę się. Mazia miało być, no właśnie, <laughs> dlatego tak zgłupiałam przez chwilę. Fajnie, że jesteście, wow.
Dobra, to jak już jesteście, odpisujecie i tak jest fajnie. Jestem zadowolona, że przyszliście i wdzięczna, bo wiem, że jest lato, wakacje. Wszystko, Marzenka, jest ok. Pozdrawiam z Norwegii, Karina. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko i serdecznie i dziękuję za każde miłe słowo, odwiedziny i przede wszystkim za poświęcony Wasz czas dla mnie. To jest naprawdę super. Naprawdę ja to bardzo, bardzo doceniam, bo wiem, jaki czas jest w życiu cenny, bo niestety, jak zawsze to powtarzam, czasu się nie cofnie i tak dalej. Ja czytam dalej. W Szkocji też gorąco, czy raczej PL w Szkocji? Czekajcie, czekajcie, jak to cofnąć, jak to... Wiecie co, nie wiem, ja tylko widzę... O, chyba tak będzie. W Szkocji... Czy po szkocku? Haha, dobra. Hejka, cześć Oleńko. Piękne lato mamy, znaczy dopiero trzeci dzień, czy któreś. Ja dawno nie czułam takiego ciepełka. Fajnie jest, ale od jutra ma padać, także jutro wraca wszystko do normy. Dobra, słuchajcie. Witaj Marzenko, buziaczki, Karina. No, super, witaj słonko, witaj. Dobra. Katarina, nie Karina, tak. Źle przeczytałam chyba. Zaczynam. Zakupione u babci. Tremuję się, tremuję się. Dobra, w nagrodę dla tych, którzy przyszli, zajrzeli tu, to dzisiaj już za chwilę, już za chwil parę przyjedzie najnowszy członek naszej rodziny, najmłodszy, o tak, śmieję się, no bo samochód, w końcu dzisiaj będziemy mieli już samochód i powiem Wam, że a nie pamiętam, jak bardzo się cieszyłam, kiedy tak bardzo się cieszyłam. W Anglii w końcu przyszły ciepłe dni, dokładnie. Witam, witam również. Także tak to wygląda, że dzisiaj jestem zadowolona bardzo z jednej strony, a z drugiej, no wiecie, jak to w życiu bywa. Pokazuję Wam, co kupiłam u babci. Byłam dwa razy, raz kupiłam jedną część, raz kupiłam drugą część. Nie będę też tu długo siedziała, bo mam frytki w piekarniku, ale na pewno parę minut poświęcę dla Was. No i jak mówię, napiszcie mi, co myślicie na temat, czy to przez okres wakacyjny fajnie jest, żebym prowadziła jakieś tam live'y, jakieś tam tematyczne, nie tematyczne, gdzieś tam jak będziemy jeździć, to po prostu będę robiła bezpośrednio live'y tu na internecie, na YouTubie, o to mi chodziło.
Taka forma będzie teraz filmików przez okres wakacyjny. Jest to szybciej, łatwiej, nie trzeba montować, jest to na żywo, więc i przeczytam, i będziecie widzieć. No chyba że w danej chwili kogoś nie będzie, bo to będzie w różnych godzinach. Zależy, jak to jest. Oczywiście <laughs> rób, z chęcią obejrzę. Dziękuję, bardzo, bardzo mi miło, że serce się raduje. Jak dla mnie live'y byłyby super, coś nowego i no właśnie, coś nowego, o to mi chodzi. Na ten czas, bo nawet jeżeli kupię laptopa, który się teraz zepsuł, tak super, spontane są świetne, ja chętnie obejrzę. Dziękuję, naprawdę. To nie miałabym czasu montować tego, taka jest prawda. Więcej czasu bym... Chcemy być w rozjazdach i tak dalej i też nie mam głowy do tego, żeby te filmiki montować. Taka jest prawda. Nie będę Was oszukiwać, nigdy Was nie oszukuję. Jak na przykład coś się dzieje, to do końca nie mówię, ale nie oszukuję, więc teraz też Wam powiedziałam prawdę, że zepsuł się laptop, jest mi potrzebny nowy, ale kupię go po wakacjach i nie chodzi tutaj tylko o finanse. Okej, ja po pracy i tu taka niespodzianka. Witam cieplutko z Holandii. Witam również, bardzo mi miło. Ja bardzo rzadko oglądam live, raczej zapisane filmy na kanale, do których mogę zajrzeć w wolnej chwili. Tak, Oleńko, słuchaj kochana, ja te live'y będę się starała również zapisać normalnie. To one będą zostawały, tylko po prostu w tej formie będzie mi wygodniej nagrywać. To nie chodzi o to, że tak jak na Instagramie, że live i kto był, to obejrzał, kto nie, to nie. One po prostu tutaj zostaną. Tego dnia zapiszę. Dobra, to zróbmy tak, że ja w tej chwili pokażę Wam, co zakupiłam u tych babć, bo przecież po to się dzisiaj tu spotkaliśmy. Po to, żeby pokazać zakupione u babci. Nie będę teraz przymierzała tego i nie będzie też fotek, ale są również plusy i minusy, bo będziecie mogli powiedzieć na przykład Waszą opinię w danym momencie, co uważacie. Chociaż słuchajcie, wiadomo, są gusta i guściki i każdy ma właśnie inne gusta. Ja mam, no, znacie moje gusta. Dobra, zacznijmy od tego, że potrzebuję ciuchy na lato, bo już moje się przejadły. Więc będę poszukiwała takich oto rzeczy. Dobra, pierwsza bluzka to jest taka dłuższa bluzka w taką fajną, widzicie, ona się tak mieni, znaczy nie mieni, jak to powiedzieć. Tu jest jaśniejsza i ku dołowi jest coraz ciemniejsza, z takiego lejącego, fajnego, leciutkiego materiału. Hejka, hejka, witaj Natalko. I powiem Wam, że ta bluzeczka kosztowała tylko i wyłącznie 1 funta, więc żal by nie było wziąć, a szczególnie, że do leginsów czy do jakichś krótkich spodenek, jak tralala, moim zdaniem. Następnie kupiłam również spodenki dla Miśka. On to w ogóle Russell i Misiek, im jest wiecznie gorąco. Ja to jestem zmarzluk, wiecie, jakieś bluzy, coś na podwórko, jak wychodzę, oni nie. Oni ciągle, najchętniej to będę, jakby można było to na golasa. I Laura tak samo. Laura tak samo. Dobra, spodenaszki. Takie, powiem Wam, że one wyglądają tak dosyć... <clears throat> Przepraszam, jest taki materiał... Jaki to jest materiał, cholera? Pewnie jakiś poliester czy coś takiego. Ile ja dałam za te spodenki? Nie ma żadnej metki. Jak nie ma metki, to na pewno 2,50 z tego względu, że były z koszyka. Czekajcie, dajcie mi chwilę. O, nie było nic napisane. Także takie spodenachy, takie zwykłe, pospolite spodeny, wiecie, męskie, co żeby mu tam fajnie się chodziło i nie przygrzewało. Uwielbiam sweterki, znaczy uwielbiam modę, przepraszam, będę zerkała, bo czekam na misia. Uwielbiam modę, mogłabym się cofnąć o jakieś, nie wiem ile lat. Sami mi powiedzcie, o ile lat. Kiedy się tak chodziło. Moja mama kiedyś tak chodziła ubrana, jak była młoda, więc to na pewno z 30 lat, może nawet trochę więcej temu. Super, ja taki miałam podobny sweterek, taki witaj Marzena i wszyscy na czacie. Dzień dobry, dzień dobry, witamy również. Także taka bluzeczka, ona też jakieś grosze kosztowała, rozmiar 10 i ona również kosztowała tylko i wyłącznie 1 funta. Tylko że no to są... Cześć, cześć Michał i witaj Agata. To jest bluzeczka taka nie na takie upały, bo wiecie, w takiej wełnie to chyba nie, nie? Przynajmniej nie zdecydowałabym się ubrać taką, bo ja się pocę bardzo. Oglądam wszystkie Twoje filmiki, podobają mi się bardzo. Dziękuję z całego serduszka. Bardzo mi miło, bardzo mi miło, naprawdę. <laughs> Witam, witam, ale pachnie frytami. Dobra, następne spodenki to są już też takie zwyklaki, trochę pomięte, no bo to jest Nexta, tamte to chyba jakieś bez... Fokus, pokus. Ja poluję na wyprzedaże. Tu w Niemczech nie znalazłam jeszcze lumpeksów. DE to Niemcy, nie? Żeby nie było, <laughs> jak ściszyłam głos. To New Look, firma, to jest jakiś taki z...
Ze sportowego sklepu, takiego najtańszego, czyli jakiś tam bezfirmowy, z George'a, to jest Asdowy produkt, to jest z Nexta. Wiecie co, ja tak naprawdę na firmę nie patrzę. Witaj kochana, dobry pomysł ten czat, tylko tak dalej. Pozdrowienia z Frankfurtu dla całej rodzinki i mamusi. Ojej, Frankfurt. No, fajnie. Dziękujemy, również pozdrawiamy. Także widzicie, no tak, takie spodenachy, nie? Zwykłe, pospolite, ale my się tak ubieramy i lubimy takie rzeczy. Później tutaj taka ala fajne ciuszki kupiłaś, <laughs> dziękuję. No takie na teraz, takie za grosze. Powiem Wam, że muszę zrobić w ogóle remont w szafie. Już teraz mamy samochód, więc trzeba wszystko spakować i wywieźć dla tych, co potrzebują. Firma to jest jakaś, nie wiem, zobaczcie sobie sami, nie znam tej firmy w ogóle. Dałam za tą narzutę również funta. Ma taki haft z tyłu. Nie wiem, będzie widać? Coś tam widać, nie? Coś tam widać. Taki. Zwykłe guziki, ale powiem Wam, że nawet fajnie wygląda. No i za funciaka powiem Wam, że na chłodniejsze dni albo na taką, wiecie, o, malina, nie? Tak mi się wydaje. Fajne, fajne, z kieszonkami. Może coś tam znajdę. Znalazłam spinkę. Okej. Szkoda, że to nie $1 000 000. Przydałoby się albo jakiś los na loterię. Wygrany oczywiście, wygrany. <laughs> Dobra, napiję się troszkę. Wasze zdrowie, woda. Pijcie dużo wody, jak jest ciepło. Jak nie jest ciepło, to też pijcie dużo wody. Dobra, co tam jeszcze mam? Dla Russella koszulkę, bo już kurczę, chłopak rośnie mi jak na drożdżach. Normalnie taki już jest. Koszulka taka różowiutka i to jest z Zary i to jest ta Boys Collection. Taka koszulka i powiem Wam, że za tą koszulkę daliśmy 2,50. Więc bardzo fajna, oczywiście wymemłana, ale trzeba i tak poprać, poprasować, więc następnie koszula również dla Russella. Taka na teraz. Ona jest taka na teraz, bo ona jest Będzie chciał nosić różową koszulkę? Tak, nie ma żadnego problemu w tym. On w ogóle bardzo lubi róż i fiolet. To są jego, on lubi te kolory. Bardzo. Więc nie będzie miał. Mój misiek tak, on by nie czuł się dobrze w takim kolorze, chociaż go namawiam, bo widziałam również fajne u babci rzeczy, różowe koszule i tak dalej. I podobają mi się faceci, ale nie, jak mają takie fajne, jak jest opalony i ubierze taką fajną różową, to fajnie to wygląda. O tak, tak, milionek by się przydał. No, zgadzam się. No i zobaczcie, i taka koszula biała i to jest z kolekcji tego Timberlanda. Nie? Pokażę tak tutaj, o. Ktoś przyjechał, ktoś nie przyjechał, radio. I za tą koszulę dałam 2 funciaki. 2 funty. 2 funty. Bardzo fajna koszulka. Mówię teraz na teraz, wszystko pomemlane, ale no ja nie prasuję do filmika po to, żeby później wrzucić do pralki i wyprać, bo po prostu leżały w torbie i co szłam, co kupiłam, to chowałam je i właśnie, żeby taki wspólny film nagrać. Spójny, nie? Się mówi, nie wspólny. Dobra, następnie sportowa koszulka. Ona chyba 2 funty albo 2,50 kosztowała. Zabijcie mnie, nie wiem, nie pamiętam. Wkurza mnie, że czasami wyciągnę z czegoś i nie ma metek i ja później w ogóle totalnie nie wiem. Uprawiam sport, codziennie ćwiczę oprócz niedziel. Jeżeli chodzi o dietę, to staram się jeść zdrowo, ale weekendy w ogóle nie patrzę na kalorie. Jem niezdrowe fast foody, piję alkohol. Nie bierzcie ze mnie przykładu, ale ja mam taką podzielność uwagi, że czuję się z tym dobrze. Czuję się z tym dobrze, nie tyję, o koszulka fajna, fajne perełki, jak na razie. No, także myślę, że to... Dziękuję <laughs> w ogóle tak a propos. Taka koszulka sportowa bardzo mi się przyda. Następnie spodeny. Zobaczcie, jakie wielkie spodeny. I tutaj tak, z metkami. Zobaczcie, w ogóle z metkami, nie? Nieużywane, że 18,99 by kosztowały. Później pani dała tutaj, że u babci bym kupiła za 6 funtów, bo to nowe, a później kupiłam je za 2,50. Spodenaszki. Akurat takie, ja mogę nawet w takich chodzić, ja już przymierzałam je. Okazuje się, że jestem po prostu wielką dziewczynką i są na mnie dobre. <laughs> Trochę wstyd się przyznać, ale taka prawda. Także spodeny Adasia, nówki sztuki.
Ukłon. <laughs> Taki żarcik. Następnie jestem i dziękuję. Tutaj mam 5 kciukasów do góry. Słuchajcie, będzie mi bardzo miło, jak oglądacie właśnie filmiki. Nie bójcie się wrzucić tego kciuka do góry. Później ja mam naprawdę bardzo dużą ilość kciuków do dołu. Okej, rozumiem to, ale widzicie, no chętniej przychodzą i dają mi do dołu. Oglądam Twoje przepisy kulinarne, jesteś super. Marzeno, Marzeno. <laughs> Dziękuję, jest mi bardzo miło. Słuchajcie, następny produkt, ubiór, to jest bluza Nike'a. Dla Russella taka też na teraz, to jest 8-10 lat, 3 funty i to jest ta jakaś tam dry fit i podobno to jest od tego Ronaldo, nie? Cristiano Ronaldo number 7. No także... A! <laughs> Dobra, nawet nie szczaiłam, widzisz. Człowiek nie doczyta, tak, nie doczyta, nawet nie widzę dokładnie kto. <laughs> Wszystko okej. Dzięki, kochana. O proszę. Super. Dobra, takie... Ktoś przyjechał. Taka bluza, 3 funciaki, myślę, że fajna. Super w ogóle dziewczyny, muszę tutaj jeszcze Wam powiedzieć, że super ekstra, fantastycznie, że właśnie poznajecie się, rozmawiacie ze sobą. Jest wszystko tak fajnie, bez kłótni, bez tak przyjacielsko, tak jak powinno być na co dzień, bo to jest naprawdę bardzo ważne w tych czasach. Fajne osoby do Ciebie przyszły tutaj. Widzisz, ile osób Ciebie lubi? O, dziękuję. Wiem, ja wiem, bardzo, bardzo wiem. I jestem wdzięczna za to. Naprawdę, nawet nie, ja nie potrafię może tak okazywać tej wdzięczności i zbytnio. Cześć, <laughs> super, że na żywo. Dziękuję. Kurczę, nawet nie, wiecie co, myślałam, że nikt nie przyjdzie, że będzie bardziej tak żałuję na laptopa, bo tak na pewno też się takie pojawią, nie ma kasy, bla, bla, bla. Mam pieniądze, ale mam na co innego, po pierwsze, a po drugie pomyślałam, że to będzie fajna rozrywka, coś innego i ja zaoszczędzę naprawdę czas, a Wam mogę przedstawić naprawdę życie takie, jak prowadzę i zobaczycie, że ja łapiąc za kamerę jestem bez wycinania tak samo jak na żywo. I wtedy <laughs> dziękuję. Przeczytam, no coś ty fajnie jest, pokazuj się częściej. Także naprawdę ja to bardzo mocno doceniam. Naprawdę. <laughs> Jesteś super. Nie, no taka super to nie, ale...
Dobra, bo wiecie co, ja nie wiem, tu 20 minut to te frytki będą czarne, nie? Ostatnia rzecz, kochani, i na dzisiaj dziękujemy. Ale jutro jest sobota, a w sobotę filmik, więc w sobotę również będzie jakiś live. Fajnie, prawda? Przynajmniej dla mnie. Topshop, bluzka ostatnia czerwona, taka fajna, lejąca, powiem Wam, że ładnie leży na piersiach, a najlepiej na takich małych jak ja mam. <laughs> Tak ładnie leży i wtedy bez stanika. Bardzo mi się to podoba, wiem, że dużo kobiet by nie wyszło, a mi się właśnie tak podoba, ona wtedy tak ładnie leży, bo pomarańczowa. No ona taka bardziej pomarańcz, faktycznie, ona jest taka pomarańczowa, a patrzcie, bardziej w pomarańcz, no tylko że w kamerze wygląda bardziej, nie wiem, jak to powiedzieć. Może tak, ja mam czerwoną bluzkę na sobie i to jest bardziej pomarańcz, ale też taki, nie wiem, w czerwony, kurczę, nie jest taki ostry jak w kamerze, na pewno. Ja mam pupę S A C C D. To chyba fajnie, nie? Chociaż ja lubię też duże pupy. Koralowe jakby. O, widzicie, no to każdy, kurczę, inny kolor tutaj widzi. Słuchajcie, jedna sekunda. Jedna sekunda, pójdę, zamieszam frytki. Nie mam co wam tu postawić, ani żeby melodyjka grała. 2 sekundy, pomieszam frytki, bo nie chcę ich spalić i przyjdę jeszcze chwilę do was. Lecę, biegnę. Sprinta bym tego nie nazwała. Uff. Takie gorące jak puchło z piekarnika to ino raz. No, także tak to wygląda. Tak to wygląda z tymi live'ami, tak to wymyśliłam sobie tak na szybko. Gdzie jadę, tam mam telefon. W samochodzie można baterię podładować. Internetu w telefonie też mam sporo, bo mam przecież telefon na abonament, więc nie wyliczam tam sobie. Czyli te filmiki też by były takie, jak będą tematyczne, że będę potrzebowała nagrać pustaki, które są... A tam u Was już nie pada. A kiedy padało? <laughs> Dzisiaj nie, dzisiaj w ogóle nie padało, ani kropelki. Ceglasta ta bluzeczka. Pozdrawiam serdecznie z Glyndebourne. Marzenko, fajnie Cię widzieć na żywo. Super, dziękuję. Dobrze to powiedziałam?
Guildford chyba, tak? Kurde, dobra, bo będę tutaj wymyślać, jak się czyta nazwę. Dziękuję, to bardzo... Muszę się napić znowu, ale jestem taka podjarana jak pochodnia, jak to Madzia mówi. Dobrze, dobrze, no. Tylko nie wiem, które tyle razy powiedziałam. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Może wy macie jakieś pytania? To świetny pomysł, bo to fajna interakcja z nami. Właśnie, prawda? Cieszę się, że Wam się podoba ten pomysł. No i tak jakby zaoszczędzę trochę tego czasu. Tego czasu i chyba lepiej tak usiąść na żywo, aż jakichś rumieńców dostałam z tego wszystkiego. Tak usiąść na żywo i myślę, że to właśnie fajny pomysł. Dobra, kochani, tylko jak ja teraz mam to zrobić, żeby z tego wyjść, bo to dla mnie czarna magia, naprawdę. Jak po prostu nacisnę tutaj, to chyba mi się udostępni. O, to będzie ten znaczek, tak? Dobra, kochani, dziękuję, naprawdę Wam dziękuję. Zapraszam Was już jutro. Nie wiem, o której godzinie i to będą na pewno spontane, ale te filmiki będę udostępniać, zapisywać i udostępniać. Jak się nauczę, jak to robić. Bo tu są jakieś filtry, nie chcę filtrów. Filtery. <laughs> I naży. Bardzo dużo ludzi, rób tak dalej, dzięki, do jutra. Miłego dnia, świetnego weekendu, papa. Dziękuję ślicznie. Super weekendu, pięknej pogody, dużo miłości, zdrowia i uśmiechu. Trzymaj się, kochana, pozdrawiam i dużo zdrówka życzę. Dobra, kochani, papa, ja próbuję uciekać. Naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, czy to będzie zapisane. Nie wiem, jak to zrobić, ale już widzę. No, u nas 36 stopni, piekarnik po angielsku. Nie wiem, do czego to, pewnie jak to przeczytać po angielsku. Grill raczej. <laughs> Dobra, to ja jeszcze chwilę poczytam, bo też... Okej, dobra, to już na pewno zmykam. Do zobaczenia jutro, postaram się. Mam nadzieję, że ten filmik wiem, jak zapisać. Jak nie, to pouczę się, zapytam, żeby następne filmiki móc zapisywać. Do zobaczenia, pa pa.